O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się, witam Was wprost z Mazurskiego Raju, gdzie poodpowiadam na Wasze pytania. Zazwyczaj te Q and A robię w oparciu o pytania z YouTube. Dzisiaj będę odpowiadał na pytania z Face'a, z mojego fanpage'u, a właśnie na Facebooku. Ta folia tam szeleści, ciekawe czy będzie słychać. Um, było ich trochę. Nie na wszystkie chcę odpowiadać, bo na przykład pytanie typu kiedy wariant Najmana w obronie jasnogórskiej, no to kurde bele, no nie jestem kompetentny, żeby tutaj się odnieść, ale było kilka takich szachowych, okołoszachowych, postaram się do tego odnieść. Michał pyta, czy miałeś jakąś sytuację, w której szczególnie przydały Ci się Twoje umiejętności z kickboxingu? Eee, miałem kilka takich sytuacji, jeszcze to był okres, kiedy stałem na bramkach, nie udało się czegoś polubownie załatwić rozmową, e, jakaś szarpanina wynikła, opór klient stawiał, kiedy chcieliśmy go tam wyprosić z lokalu, no i niechlubnie, niechlubnie się przyznam, że kilka razy było tak, nie chwalę się tym, bo to nie ma się czym chwalić, ale te umiejętności gromadzone przez lata na treningach, na zawodach gdzieś tam, um, gdzieś tam się, się przydały, nie wchodząc w szczegóły, nikt tam jakoś wielce nie ucierpiał, aczkolwiek no było kilka takich sytuacji, raz nawet troszkę przeholowałem, aczkolwiek wszystko skończyło się finalnie, finalnie dobrze. To też nie jest tak, że ja taki jestem niepokonany i nigdy nie dostałem w dziąsło. <laughs> Oczywiście też się zdarzyło, że, że no, było ciężko. Było ciężko. No dobra. E, tak, ogólnie odpowiedź brzmi tak. Następne pytanie, proszę Państwa. Hmm. Masz na myśli jakąś przeprowadzkę, czy Mazury pozostają? <clears throat> Ciężko powiedzieć. Na chwilę obecną dobrze mi tutaj, jestem takim lokalnym patriotą, więc na Mazurach spędzam czas, tu żyję, tu pracuję, tu odpoczywam. Eee, nie wydaje mi się, żebym miał gdzieś zmieniać miejsce, no bo gdzie miałbym? Gdzie miałbym wybyć? Do stolicy? Miałem taką opcję, nie skorzystałem. A za granicę? Mm, no, no, raczej nie. Raczej, raczej zostaję na miejscu. Co dalej? Stawiasz szachy powyżej swoich bliskich? Przykład. Wybierasz się na turniej zamiast rodzinnego spotkania. Ja nie muszę wybierać, tak naprawdę. Między, między. No bo jak jest turniej, jakieś, jakieś szachy Grand Prix, szachy, szachy szybkie z cyklu Grand Prix na Mazurach, to ja nie, nie zaniedbuję pewnych kwestii. Chyba że to by przyjechał na przykład brat, albo rodzina się zjechała, nie wiem, jakaś rocznica, imieniny, no to prawdopodobnie wybrałbym rodzinę wówczas. Ale nie musiałem wybierać do tej pory. Jak skutecznie poprawić szachy, mając szachownicę w domu, a nie mając rywala? Gra na P C czy telefonie nie sprawia mi frajdy.
Zwykła, traktuję to jako zwykłą rozrywkę hobbysty. Ojej, mając szachownicę, nie mając rywala i unikając gry w internecie, czy też, nie wiem, robienia zadań w necie i tak dalej. Cholernie ciężko będzie. Może zainwestować w literaturę, nie wiem, możesz ustawiać te pozycje z, z poszczególnych podręczników na szachownicy i sobie tam czaszkować. No ale samemu to czy to jest taka frajda? To jest dla ambitnych, nie? Nic innego mi do głowy, prawdę mówiąc, nie przychodzi. Skoro nie ma rywala, no to zrób tak, żeby rywal się pojawił, zapisz się do klubu, nie wiem. Chodź po sąsiadach. Przepraszam bardzo, czy pan może gra w szachy? Nie? Okej. A orientuje się pan, kto może grać? Nie no, bez jaj, nie? Ulubione miejsce, gdzie grałeś w szachy? <clears throat> Ojej, jest tych miejsc sporo. Najpiękniejsze miejsce, które wspominam, to było na Giewoncie z Cemazem. Graliśmy w szaszki, nawet na Insta jest, jest zdjęcie. Piękna sprawa. Chciałem wybrać się w góry w tym roku, ale wybrałem motor, więc finansowo nie zepnę tego. Może, może w przyszłym. Zobaczymy. Czy będzie odcinek z Janem Krzysztofem Dudą w formacie tak jak był ze Szpilą? A, nie wiem, Janka ciężko złapać, on jest, to jest, to jest zawodnik, topowy gracz. Jeździ po turniejach, ma pewnie przepełniony grafik. Nie wydaje mi się, żeby tam to była dla niego jakaś wartość, żeby tam się pojawić u mnie. Niemniej jednak myślałem kiedyś o tym, żeby go zaprosić. Może by przyjął, przyjął rękawice i się zmierzył. <laughs> Nie no, kilka lekcji mi dał, pogadałbym z nim. Może byś chciałby kasę, nie wiadomo, ciężko powiedzieć. Może chciałby kasę, może, może nie. No ale rozważam taką opcję. Kolejne pytanie. Czy mógłbyś poopowiadać trochę o nauczaniu szachów dzieci? To kategoria, w której miażdżysz Dudę, Carlsena i Nakamurę. Hm, dzięki, to miłe. Co wprowadzać, czego unikać, od jakich elementów zacząć? Ogólnie rzecz biorąc, z dzieciaczkami to jest tak, że trzeba mieć kilka rzeczy na uwadze. Przede wszystkim e, krótkie literacje. Nie może to być godzinny wykład, bo po prostu się zanudzą, będą po prostu już, nie wiem, na krzesłach piruety kręcić i będą miały dość. Więc krótkie literacje. Wszystko poprzez zabawę, dużo humoru, gdzieś tam właśnie luźnego podejścia. No to to ze szkoły zaimplementowałem tak naprawdę, bo inaczej się nie da. Jeżeli to zrobicie poważnie, to dzieciaki po prostu się zanudzą, więc krótkie literacje i dużo, dużo zabawy, dużo, dużo, dużo humoru. Eee, ja to lubię, gdzieś tam ten może talent pedagogiczny wyssany z mlekiem matki, bo matula przecież nauczycielka, też, też gdzieś tam się na to przełożył, eee, ale mniej więcej tak to, tak to widzę, tak to wygląda, z własnego doświadczenia, tak mogę powiedzieć. Wiem, że lubisz gambity. Często grasz chociażby Evansa. Czy grałeś kiedyś kontrgambit Albina? E, nie grałem kontrgambitu Albina. E, czy to jest D cztery, D pięć, C cztery, C pięć? Czy E pięć? Nie grałem tego, nie grałem tego. Lubię gambity, ale to szkocki, Evansa, hetmański, chociaż to taki ala nie gambit. Eee, ale jakoś tam, jakoś tego Albina nie. Znaczy grywano mi to, prawdopodobnie, o ile to jest to, o czym mówimy. Magnus Carlsen czy Garry Kasparow? Magnus Carlsen, zdecydowanie.
Legenda. Legenda. Znaczy, Kasparow również kojarzony na całym świecie. Powiesz, o, Gary Kasparow, a, chess, masz na myśli szachy. Ale Magnus to Magnus i tyle. Ile w łapie, to pominiemy. Eee, największy blunder w życiu. <laughs> Pytasz o życiowy blunder czy szachowy? Eee, szachowy blunder to zapatowałem wygranej pozycji totalnie na turnieju. A więc to, <laughs> to był ból straszny, straszny. A ży-, ży-, życiowy blunder? Ciężko powiedzieć, czy żałuję w pełni, ale chyba moje małżeństwo to był taki blunder. <laughs> Jak to można ująć? Eee, następne pytanie. Nie wiem, czy gdzieś było, ale ile można zarobić na YouTube? Nie aż tak, na nie aż tak popularnej treści, jaką są szachy. Ech, ciężko mówić tutaj, wiesz, o liczbach nie będę mówił, natomiast no, przez długi czas, tak jak mój kanał był w prymie, naprawdę fajnie to się działo, jeszcze Gambit Królowej to wszystko podbił. Muzyczka gra i jedzie, pięknie. E, to, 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 to była taka solidna, no naprawdę solidna pensja, solidna pensja miesięczna. W chwili obecnej to się gdzieś tam skurczyło, mówię o swoim, o swoich doświadczeniach. E, taki dodatek to, wiesz, do wypłaty. No z samego tego nie przeżyjesz w chwili obecnej, nie? No ale to jest fajne, nagrywasz sobie, tworzysz, robisz to, co lubisz, kochasz, a masz, wiesz. Sianko, kurde, balans. E, dobra, co tam jeszcze? Czy wolisz do szachów kawę, czy może herbatę? Zdecydowanie kawka. Team kawka. Team kawka w dłoń. Z iloma G M-ami grałeś? Z dwoma, prawdę mówiąc. Z Paklezą, Zbychem wielokrotnie i na żywo, i online. A no, wyniki, nie muszę mówić o wynikach. E, I z Marcinem Tazbirem grałem też Blitza. Z mistrzami międzynarodowymi no to już więcej było, ale z dwoma arcymistrzami, z Igorem Janikiem nie, nie grałem, z nim komentowałem tylko. Halloween Gambit, czy lubię? Nie obchodzę tego Halloweenu i nie gram ogólnie. Kiedy trip na moto? <laughs> No tak to wygląda. Czy zamierzasz robić live'y na Twitchu? Robię od pół roku, byku. Moim faworytem jest jednak pytanie, jakim drutem wa- watować bezpiecznik szesnastkę, żeby w pionie nie wyjebało? Przepraszam za określenie. To nie ma tak, że wiesz, jakim. Jeżeli miałbym powiedzieć coś w życiu cenię najbardziej, to powiedziałbym, że ludzi, a nie, a nie, a nie bezpieczniki i nie druty. Kiedy do Wawy? Kiedy Łódź? Pytania. Łódź już niedługo. Przygotuję dla was o tym materiał. E, ulubiony szachista młodego pokolenia. No Magnus Carlsen. Nie, nie, to nie jest młode pokolenie. Nie wiem, Praggnanandhaa chyba. Praggnanandhaa. <laughs> Zdecydowanie.
A, tak. Kiedyś zapytałem, a nie powiedziałeś, czy jakby był ciekawy kawałek zaproponowany, to czy mógłbyś się dograć? Nie rozumiem pytania do końca, bo to chodzi o to, czy ten chłopina chce mi zaproponować, ty chcesz mi zaproponować dogranie do kawałka? Ojej, co ja za raper, żeby mnie tu zapraszać do, do, do dogrywek. No jakby był fajny projekt, to nie odrzuciłbym takiej propozycji, słuchajcie. Tak to wygląda. Ktoś mnie zapytał jeszcze tam, a to już nawiasem, znaczy takim słowem zakończenia. Marianczello, czy jesteś szczęśliwy? I tak i nie, powiem szczerze, no bo mam wszystko, póki co mam zdrowie, jakby rodzinę, bliskich, dobrze mi jest. Jestem wolnym człowiekiem, ale czegoś mi też brakuje, nie? Z drugiej strony, ale jesteśmy już, taka ludzka natura, zawsze jest mało, zawsze jest mało. Zarabiasz dużo, chcesz więcej, nie wiem. Masz piękną kobietę, po dwóch latach rozglądasz się za innymi, kurde bele. Oglądasz się za innymi, nie rozglądasz, to jest, no wiadomo, indywidualne kwestie. A więc czegoś mi brakuje, jakieś takie, ja lubię wyzwania, bodźce nowe, wiesz, to może to jest. Hmm. Ciężko powiedzieć. E, nie będę przeciągał. Słońce zaszło, kończymy. Dziękuję bardzo, moi drodzy. Mam nadzieję, że zaciekawi-, zaspokoiłem, a zaciekawiłem może też ciekawość co po niektórych. No i co? Słyszymy się na kolejnych filmach. Ja życzę Wam miłego weekendu. Bawcie się z głową. Wszystkiego dobrego.